Ta kolejna część filmu. Jesteśmy przebrani za starożytnych wojowników Sparty. Strasznisko.
Fajnie. Idziemy do domu jak coś.
Seba, wstań się, tle pokaż się, jak wyglądali starożytni wojownicy. Tak na tym tamtym tle. Tak. Dobre uzbrojenie to podstawa. Teraz pokaż mnie. Coś mało widać. Co jest kurwa? A, to była postawa bojowa.
Jestem przygotowany na atak.
Ale też, żeby... Żeby była, żeby był atak, musi być obrona.
No, Krystian jest przygotowany na dobrą obronę. Pra- prawie nie widzimy jego twarzy. Dobra, już. Wszyscy widzieli.
Coś tam o czymś, coś tam o czymś zaczęło.
Ej, Straż Miejska znowu nie idzie, tu spierdalamy stąd.
Czemu?
Nie wiem.
Dobra, to by było na tyle filmiku. Wiecie, zaraz się może wydarzyć coś, coś śmiesznego. Bardzo. To było na tyle.